Witamy w Kronice Suchara. Witamy w Kronice Suchara.
Nie, to nie leci.
Otwiera okna! Już.
To jest ten trzydzieści pięć. trzydzieści pięć.
No, witamy Was serdecznie na naszym vlogu. Połapujemy drugą. Powiedzcie mi, dziewczyny, jak się bawicie na gali? Że jak się bawicie na gali? Tak. Kordian, akt. Magda, powiedz mi, dlaczego wybrałaś tą szkołę?
Nie wybrałam jej. To ona wybrała mnie, ona wiedziała, że moim powołaniem jest zostać artystą. To był zew.
Jezus Maria, ci przyciemniło zew tygrysa.
Musiałam iść do szkoły. To ta jedyna.
Tak, potwierdzam, ta szkoła jest ta jedyna z tego kadru. E, bardzo zachęcam nowych uczniów.
Totalnie.
Totalnie.